Jak rozwijać firmę dzięki reklamom wideo w YouTube? YouTube to platforma multimedialna, dzięki której możesz zachęcić użytkowników do skorzystania ze swojej oferty. Trzeba wyszukać najbardziej wartościowych odbiorców, zaprezentować swoją markę w atrakcyjny sposób, a następnie budować głębszą relację z użytkownikami, angażując ich w interakcję z marką. Po pierwsze, znajdź najbardziej wartościowych odbiorców. W przypadku większości marek 5% osób odpowiada za 80% wartości. Możemy pomóc Ci efektywnie dotrzeć do tych osób, a im pomóc odnaleźć Twoją firmę. Docieraj do klientów dzięki ich zainteresowaniom. Nawiązuj kontakt z nieuchwytnymi klientami. Docieraj do osób potencjalnie zainteresowanych Twoją ofertą w momencie, gdy szukają zawartych w niej produktów i usług. Nie płać za wyświetlanie reklam osobom niezainteresowanym Twoją marką. Po drugie, zaprezentuj swoją markę w atrakcyjny sposób. Korzystaj w pełni ze swobody twórczej i kontroli nad reklamami. Twórz wciągające, unikalne reklamy. Przekonaj klientów, że Twoja oferta jest dla nich istotna. Po trzecie, zaangażuj klientów i buduj z nimi silne relacje. Jeśli chcesz, możesz angażować użytkowników w interakcję z marką na wielu poziomach. Daj klientom możliwość łatwego udostępniania filmów, dodając przyciski serwisów Google+, Twitter i Facebook, ponieważ może to znacznie ożywić i uatrakcyjnić rozmowy prowadzone w kanale Twojej marki. Angażując klientów możesz rozpowszechniać swój przekaz za pośrednictwem znajomych i fanów, gromadzić społeczność wokół swojej marki, odkryć, co budzi zainteresowanie klientów i skłania ich do klikania. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim kwestią, jak dzięki filmom zachęcić najbardziej wartościowych odbiorców do udziału. Reklamodawcy poświęcają mnóstwo czasu i pieniędzy na tworzenie reklam, które będą chętnie oglądane przez odbiorców. Reklam, które skutecznie nakłaniają widzów do podjęcia określonego działania. Krótko mówiąc, reklam będących treścią. Trzeba jednak przyznać, że rzadko są one tak postrzegane. Z pewnością nikt z nas nie czeka z utęsknieniem na przerwę reklamową podczas oglądania ulubionego programu w telewizji. Jaka jest więc różnica między reklamą a treścią? Odpowiedź jest prosta. Jest to wartość dla widza. Jeśli reklama będzie dla mnie interesująca, np. wciągająca emocjonalnie, trafna, przydatna czy ciekawa z jakiegokolwiek innego powodu, uznam ją za wartościową. Jak zauważył Howard Gossage, słynny specjalista do spraw reklam, fakty są takie, że nikt nie czyta reklam. Ludzie czytają to, co ich interesuje, a czasem akurat jest to reklama.
Jak zatem tworzyć reklamy interesujące i wartościowe dla odbiorców? Ważny jest oczywiście dobry tekst reklamy, ale nie tylko. Coś, co jest interesujące dla jednej osoby, będzie irytujące dla innej. Reklama firmy Dollar Shave Club może być dla mnie ciekawa, jednak dla mojej dziewczyny, niezależnie od jakości samego filmiku, będzie to zawsze reklama przerywająca oglądany program. Zainwestowanie 4,5 tysiąca dolarów przyniosło 12 tysięcy zamówień w ciągu 48 godzin. W reklamie zaskakujący był pomysł. W filmie występuje szef firmy. Kluczem jest dopasowanie odpowiednich reklam do właściwych odbiorców. Jak to zrobić? Odpowiedź jest taka. Daj widzom wybór. Kiedy odbiorcy mają wybór, reklamy stają się treścią. Jak wynika z badań firmy Ipsos, 9 na 10 osób uważa, że reklamy TrueView InStream zwiększają przyjemność korzystania z YouTube. Tradycyjne reklamy mają narzucający się charakter. Bez pytania wyświetla się reklamy nieznanym osobom z nadzieją, że któraś z nich je obejrzy. A gdyby udało wyodrębnić się użytkowników zainteresowanych odpowiednią tematyką? Oprzeć reklamy nie na przymusie, ale na zaproszeniu. Jak zauważono niedawno w dzienniku New York Times, użytkownicy chętnie obejrzą reklamy, jeśli będzie to ich decyzja. Właśnie dlatego opracowaliśmy format TrueView. Reklamy na TrueView. Zaproszenie do oglądania. Docieraj tylko do osób zainteresowanych Twoją reklamą. Nie płać za użytkowników, którzy pomijają Twoją reklamę. YouTube jest najpopularniejszą witryną z filmami na świecie, mającą 800 milionów widzów miesięcznie. Reklamy TrueView są oglądane 4 razy częściej niż inne reklamy wideo YouTube. Do obejrzenia reklam wideo udaje się zachęcić 9 na 10 widzów. Reklamodawcy, którzy prowadzili kampanię wideo w YouTube, odnotowywali średni wzrost natężenia ruchu w ich witrynach o 20%. Pierwsze kroki z reklamami wideo w YouTube. Zwróć uwagę, jak łatwo jest założyć konto tym osobom, które go jeszcze nie mają. Nagraj film i prześlij go do YouTube. Możesz także użyć filmu, który masz już na swoim kanale w YouTube.
Konfiguracja kampanii jest łatwa i zajmuje tylko kilka minut. Dobrze jest jeszcze przed rozpoczęciem konfiguracji wybrać na swoim kanale w YouTube film, który ma się znaleźć w reklamie. Na tym etapie musisz nadać nazwę kampanii, ustalić kwotę, jaką chcesz na nią przeznaczyć, wybrać reklamę wideo i wprowadzić parametry kierowania. To wszystko ma duże znaczenie. Aby ten proces przebiegał sprawniej, warto zapoznać się z definicjami umieszczonymi obok każdego pola. Najpierw kliknij kartę Kampania. Kliknij plus Nowa kampania. Następnie wybierz dla typu kampanii ustawienie Wideo Online. Tutaj wpiszemy podstawowe informacje o kampanii. Dobrym pomysłem jest pozostawienie domyślnych ustawień zaawansowanych opcji kampanii. Możesz je zmienić w każdej chwili, ale zostały tak dobrane, by umożliwić rozpoczęcie prowadzenia kampanii w najmniej ryzykowny, najrozsądniejszy sposób. Nadaj kampanii opisową nazwę, wprowadź budżet dzienny, wybierz kwotę, jaką zamierzasz przeznaczać dziennie na reklamy wideo. Domyślna metoda wyświetlania jest najlepsza na początek. Następny etap jest równie ważny jak reklama, którą chcesz wyświetlać. Przejdziemy teraz do stosowania filtrów, które służą do wydzielenia ściśle określonej grupy osób, do jakich zamierzasz dotrzeć ze swoją reklamą wideo w YouTube i w sieci reklamowej Google. Możesz na przykład kierować reklamę do mężczyzn w wieku 18-35 lat, którzy mieszkają na Śląsku. Wybierz, gdzie mają pojawiać się Twoje reklamy i jakim językiem powinni posługiwać się widzowie. Możesz nawet wykluczać z kierowania określone lokalizacje, więc masz pełną kontrolę nad tym, do kogo docierasz z reklamą. Masz teraz możliwość wyboru reklamy wideo, którą chcesz wyświetlać. Kliknij Wybierz film, by stworzyć reklamę. Jeśli masz już swój kanał w YouTube, to dobrze się składa. Możesz ręcznie wyszukać go i znajdujący się w nim film. A jeśli masz adres URL filmu, również możesz go użyć. Po wybraniu reklamy masz widoczną na następnym ekranie prezentację jej wyglądu w poszczególnych formatach TrueView.
Teraz możesz sprawdzić, jak Twoja reklama wideo będzie wyglądać i jak może dojść do jej wyświetlenia. Po kliknięciu w lewym okienku poszczególnych formatów w TrueView zobaczysz, jak Twoja reklama będzie prezentowana w YouTube. Domyślnie pojawi się we wszystkich trzech formatach, o ile nie zmienisz ustawień. Dobrym pomysłem jest pozostawienie ustawień bez zmian, ponieważ pozwoli to zmaksymalizować zasięg i sprawdzić, które formaty reklam najlepiej się sprawdzają. Napisz przyciągający uwagę nagłówek reklamy, a w wierszach opisu wspomnij o ofertach specjalnych, zniżkach lub innych promocjach. Wybierz do swojego filmu najefektywniejszą, najciekawszą miniaturkę obrazu, która będzie zwracać uwagę widzów. To naprawdę bardzo ważne. Wybierz w polu wyświetlany URL adres, który ma być widoczny dla użytkowników, a w polu docelowy URL adres strony, do której ma prowadzić reklama. Korzystając z ustawień zaawansowanych, możesz określić daty rozpoczęcia i zakończenia kampanii wideo, zadeklarować, ile razy użytkownicy mają zobaczyć reklamę w określonym przedziale czasu, skonfigurować kierowanie na określone urządzenia przenośne. Domyślnie reklama jest kierowana na wszystkie urządzenia. Kierowanie reklam. By zapewnić naprawdę dobre wyniki, kierowanie nie może odstawać poziomem od jakości samej reklamy wideo. Reklamy TrueView znakomicie wywiązują się ze swojego zadania polegającego na zachęcaniu użytkowników do obejrzenia Twojej reklamy, ale jeśli dodasz do tego umiejętnie skonfigurowane kierowanie, możesz osiągnąć jeszcze lepsze efekty. Po pierwsze, nadaj grupie kierowania łatwo rozpoznawalną nazwę, np. Polscy Ojcowie. Pamiętaj, że możesz utworzyć wiele grup kierowania. Następnie wpisz kwotę, jaką zamierzasz płacić za każde obejrzenie jednej z Twoich reklam wideo. Jeśli nie wiesz, jak ją wyznaczyć, wybierz kwotę za wyświetlenie sugerowaną przez Google. Jest ona tak dobrana, by zapewnić reklamie wygraną w dostatecznie dużej liczbie aukcji płatności za wyświetlenie, aby pojawiała się ona w YouTube z częstotliwością powodującą wyraźny wzrost skuteczności kampanii. Możesz zawsze zmodyfikować tę kwotę w późniejszym czasie, ale Twoje wydatki nigdy nie przekroczą limitu budżetu dziennego, jaki ustalisz dla kampanii.
Po trzecie, możesz kierować reklamy według płci i wieku użytkowników, a nawet ich zainteresowań. Im bardziej szczegółowe parametry wprowadzisz w tym miejscu, tym większa szansa, że reklamy wywołają właściwy oddźwięk w grupie docelowej. Im bardziej te osoby będą zainteresowane Twoją ofertą, tym więcej konwersji przyniosą wyświetlenia reklam. Możesz na przykład kierować reklamę do kobiet w wieku 40-50 lat, które uwielbiają zagadnienia finansowe i grę w golfa. Dostępne są też zaawansowane opcje kierowania, które zapewniają skuteczne ograniczenie wyświetlenia reklam tylko do odpowiednich okoliczności. Dzięki kierowaniu na tematy, Twoje reklamy będą pojawiać się tylko w ściśle określonych kanałach YouTube, filmach lub witrynach związanych w jakiś sposób z Twoimi produktami lub usługami. Na przykład możesz skonfigurować kierowanie swoich reklam wideo w sposób zapewniający ich wyświetlanie tylko w witrynach, które zawierają treści dotyczące samochodów i ciężarówek. Remarketing to kolejne zaawansowane narzędzie kierowania. Umożliwia docieranie do użytkowników, którzy wykazali już wcześniej zainteresowanie Twoją firmą. Możesz tworzyć remarketingowe listy kierowania służące do wyświetlania reklam osobom, które subskrybowały Twój kanał YouTube, zasygnalizowały, że spodobał im się jeden z Twoich filmów lub opatrzyły go komentarzem. Po czwarte, dodaj słowa kluczowe, które według Ciebie powinny powodować pojawianie się Twoich reklam wideo w wynikach wyszukiwania w YouTube. Po piąte, zapisz grupę kierowania i kontynuuj. Musisz wysłać swoją reklamę do zatwierdzenia przez nasz zespół specjalistów, a po uzyskaniu akceptacji powinna ona zacząć pojawiać się w YouTube. Połącz konto YouTube z kontem AdWords. Omówmy najlepsze praktyki. Najpierw przygotuj reklamę, która będzie chętnie oglądana. Zawężenie trafnego kierowania spowoduje wzrost współczynnika odtworzeń, ale może zmniejszyć ogólną liczbę wyświetleń. Kieruj reklamę na osoby, które z największym prawdopodobieństwem dokonają konwersji po jej obejrzeniu, uznając ją za trafną, ciekawą i atrakcyjną. Zastosuj remarketing wideo z uwzględnieniem dotychczasowych działań użytkowników, które wskazują na ich zaangażowanie, np. wyświetleń, subskrypcji lub dowodów uznania, pokazując im kolejny film z serii.
O czym należy pamiętać przy filmowaniu reklamy? Jakie zadanie ma do spełnienia Twoja reklama wideo? Zwiększanie świadomości marki, przyciąganie użytkowników do witryny, przyciąganie klientów do placówek firmy. Mając jasno wyznaczony cel, możesz nakręcić odpowiedni film. Po drugie, kluczem do stworzenia znakomitej reklamy jest autentyczność, więc po prostu chwyć kamerę i zacznij nagrywanie. Jeśli potrzebujesz pomocy, poproś o nią znajomego lub współpracownika. Nie wiesz, co sfilmować? Możesz zrobić prezentację swojego sklepu, opowiedzieć o początkach działalności lub udzielić odpowiedzi na najczęstsze pytania. Możliwości są nieograniczone. Po trzecie, nic nie szkodzi, jeśli nie uda Ci się nakręcić całego filmu w jednym ujęciu. Możesz skorzystać z jednego z wielu bezpłatnych, łatwych w obsłudze narzędzi edycyjnych, które można znaleźć w oprogramowaniu większości komputerów. Po czwarte, utwórz konto i dodaj swój film w ciągu kilku minut. Po piąte, skonfiguruj kampanię w AdWords. Wykonaj omówione powyżej czynności, by rozpocząć wyświetlanie reklamy. Zoptymalizuj kampanię. Wykorzystaj w pełni potencjał kampanii. Wsłuchuj się w opinie klientów i działaj z uwzględnieniem informacji pochodzących z danych o widzach. Korzystaj z Google Analytics. Stosuj wszystkie trzy formaty TrueView. Eksperymentuj ze wszystkimi rodzajami ekranów i urządzeń, przynajmniej na początku. Docieraj do odbiorców, którzy z największym prawdopodobieństwem dokonają konwersji, czyli sięgnij po remarketing. Wsłuchuj się w opinie klientów. Udoskonal swój film lub wybierz najlepszy z tych, które masz. Korzystaj z narzędzi analitycznych YouTube, by zobaczyć, kto ogląda reklamy, co im się podoba, a gdzie tracisz zainteresowanie odbiorców. Przekieruj widzów filmu do swojej witryny.
TrueView to wyróżniający się format reklamowy stosowany w YouTube. Zespół reklam TrueView składa się z trzech formatów, które mają jedną cechę wspólną. Reklamodawca płaci tylko za faktyczne wyświetlenia. Stąd angielska nazwa TrueView. Warunek, którego spełnienie potwierdza faktyczne wyświetlenie reklamy, różni się nieco dla poszczególnych formatów, ale główna zasada pozostaje niezmienna. Reklamodawca płaci tylko za dobrowolne obejrzenie reklamy przez użytkownika. Poza tym faktyczne obejrzenie reklamy wideo zalicza się jej jako wyświetlenie filmu w YouTube. Reklamy wideo TrueView dają widzom możliwość wyboru. Celem jest przywrócenie użytkownikom kontroli nad oglądanymi treściami i promowanie dobrych reklam. Użytkownicy mają wybór, kiedy i jak zapoznają się z przekazem reklamodawcy. Natomiast reklamodawcy płacą tylko w sytuacji, gdy udało się zachęcić widza do obejrzenia reklamy, a nie gdy została ona po prostu wyświetlona na stronie. Przewaga reklam TrueView nad zwykłymi reklamami przed wyświetleniem. Reklamy TrueView wliczają się do liczby wyświetleń filmów w YouTube, w przeciwieństwie do zwykłych reklam przed wyświetleniem. Reklamy TrueView są ogólnie tańsze od zwykłych reklam przed wyświetleniem. Reklamodawca płaci tylko za faktyczne wyświetlenia, a nie za pominięcia czy też same kliknięcia. Każdy film reklamowy jest automatycznie wyświetlany w trzech formatach reklam w YouTube i sieci reklamowej Google. Formaty. InStream. Rola widza po 5 sekundach może pominąć reklamę i kontynuować oglądanie filmu. Rola reklamodawcy płaci, jeśli widz obejrzy całą reklamę lub jej pierwsze 30 sekund, zależnie od tego, co nastąpi wcześniej. In Display. Rola widza. W przypadku reklam wyświetlanych w witrynach sieci reklamowej Google i obok filmów w YouTube, kliknięcie prowadzi do obejrzenia reklamy wideo w YouTube. Rola reklamodawcy. Płaci, jeśli widz kliknie i obejrzy jego reklamę wideo w YouTube. In Search. Rola widza. W przypadku reklam w wynikach wyszukiwania w YouTube kliknięcie prowadzi do obejrzenia reklamy wideo w YouTube. Rola reklamodawcy stosuje słowa kluczowe w celu wyróżnienia swojej reklamy, a następnie płaci, jeśli widz kliknie ją i obejrzy w YouTube. TrueView InStream.
TrueView in Search. TrueView in Display. Na początek porozmawiajmy o odbiorcach. Użytkownicy na całym świecie korzystają z urządzeń przenośnych czy też mobilnych. W 2011 roku zauważyliśmy, że warto reklamować się na urządzeniach przenośnych. W 2012 roku uczyliśmy się, jak to robić, a w 2013 zawalczmy o maksymalne wykorzystanie potencjału reklamy na urządzeniach mobilnych. Krótko mówiąc, urządzenia przenośne stanowią integralną część naszego życia. W związku z tym, że urządzenia, z których korzystamy, na trwałe wpisały się już w naszą codzienność, reklamodawcy mają doskonałą okazję, by nawiązać bliski kontakt z użytkownikami urządzeń przenośnych. Poniżej przedstawiamy dane, które to potwierdzają, a każdego poranka można dodatkowo utwierdzić się w tym przekonaniu, przeglądając aktualności branżowe. Korzystaj z remarketingu wideo. Docieraj do odbiorców, którzy z największym prawdopodobieństwem dokonają konwersji. Nawiązuj kontakt z klientami. Nawiązuj kontakt z klientami. Zachęcaj do udostępniania treści, prowadzenia rozmów i do interakcji społecznościowych. Wyświetlenia i subskrypcje po obejrzeniu reklamy. Twoje reklamy powinny przyczynić się do odnotowania dodatkowych, bezpłatnych wyświetleń, udostępnień i subskrypcji filmów przez osoby, które chcą bardziej zaangażować się w funkcjonowanie Twojego kanału. Ułatw im to. Inicjuj dialog. Gdy użytkownicy komentują Twoje filmy i subskrybują Twój kanał, możesz udzielać im odpowiedzi i wciągać ich w merytoryczne dyskusje. Pamiętaj o aktualizowaniu treści. Dbaj, by w swoim kanale YouTube zamieszczać świeże, użyteczne materiały prezentujące Twoją firmę. Wykorzystuj zainteresowania klientów. Zachęcaj użytkowników do tworzenia własnych filmów przedstawiających korzystanie z Twoich produktów lub ilustrujących ich zamiłowanie do Twojej marki.
Polecane filmy i playlisty oraz monitorowanie ich. Wybierz polecane filmy lub playlisty, które mają być automatycznie odtwarzane osobie trafiającej do Twojego kanału, albo wybierz po prostu najnowsze przesłane materiały. Każda reklama TrueView stanowi okazję do nawiązania kontaktu z klientami oraz stworzenia wokół Twojej marki społeczności użytkowników YouTube. To wszystko dzieje się po obejrzeniu przez nich Twojej reklamy. Co zatem dzieje się po znalezieniu przez Ciebie właściwych odbiorców korzystających z odpowiednich urządzeń i dostarczeniu im materiału, który uznają za cenny? Chcą podzielić się nim z innymi osobami, które ich zdaniem on również zainteresuje. Z naszych doświadczeń wynika, że 1000 najlepszych reklamodawców zyskuje średnio jedno bezpłatne wyświetlenie za dwa płatne. To bardzo dobra możliwość obniżenia kosztów o 33%. To także wspaniały sposób na zwiększenie liczby zakupów oraz ponownych zakupów Twojej firmy, czyli lojalności wobec marki. Przeanalizujmy studia przypadków. Reklamy wideo TrueView obniżyły firmie TRX średni koszt konwersji o 65%. YouTube odpowiada za 5% sprzedaży i 40% wyświetleń w przypadku kasetonów firmy Celium. Firma Rokenbok pozyskuje 50% klientów dzięki YouTube. Model Chevy Sonic przyciągnął uwagę młodych ludzi dzięki reklamom wideo. Wyznaczony cel: rozbudzenie świadomości, zainteresowania i zaangażowania wśród docelowych odbiorców w młodym wieku. Wykonane zadanie: stworzenie serii filmów w postaci cyfrowej. Osiągnięte efekty: dla kierowanego ponownie filmu odnotowano 9,7 miliona wyświetleń, 80 tysięcy kliknięć i 93% wskaźnik odtworzeń do końca standardowej reklamy wideo in-stream. Model Chevy Sonic przyciągnął uwagę młodych ludzi dzięki reklamom wideo. Zachęcaj użytkowników do wybrania Twojej oferty.
Następne kroki.